Czemu ja jeszcze nie zagrałem?
Halo, cześć, witajcie. Z tej strony nagrywam Hearthstone'a z Hizzem. No, Hiz, teraz twoja kolej.
Siemanko, siemaneczko! Siema.
<laughs> Gramy Hearthstone, no tak. Gramy 1v1.
Ja nie umiem. Ja nie umiem.
Jak nie umiesz, rozwalasz mnie.
<laughs> Ale to jest dziwna sprawa, bo ogółem ja mało gram i Cinas tylko grałeś. Co?
No i co?
Ile?
No nie wiem. Tydzień? Coś koło tego.
Na pewno dłużej, bo ty grałeś z kuzynami, a ja po prostu pobrałem i od razu zacząłem z tobą grać i przegrałeś, to było dziwne.
No bo miałeś lepsze karty.
No, bym mógł mi dać spoko.
Albo jesteś za słaby po prostu. Po prostu jesteś za słaby. No nie wiem.
Nie, dobra.
Ogólnie no to jest lipa trochę z nagrywaniem u mnie.
Widać.
No widać, widać, widać. <laughs> Dawno odcinku nie było.
Powiem ci, zjem chipsy. Dobre jest mam.
Ja też mam na dobre karty, ale w sumie nie wymienię. Okej, no. Tak dokładnie. I przepraszam za to, że nie było filmików.
Rzucę ci kamieniem w oko.
Ponieważ nie miałem jak nagrywać, moja myszka, w ogóle wszystko jest tak zrypane, że...
Ja generalnie nie będę mógł ci oddać, ty. Ty mi walłeś kurde z buki.
Aha.
Ale ja ci oddać nie będę mógł, no taka prawda, ziomek.
<laughs> To nie oddawaj.
Albo
I właściwie będę musiał kupić nowe rzeczy, które za niedługo będę mógł kupić, no <laughs> będę miał pieniądze.
od razu bestię dostanie, ty, dobre.
<laughs> Trochę pomyślałem, ale tam nic. I...
Ej, ale my tylko ciekawi, czy ty dasz cenzurę, bo ty masz imię i nazwiskiem swoje ten twój <clears throat> nick.
Tam ty też masz.
Nie, ja mam Gozdog, właśnie.
U mnie masz twój nick.
<laughs> No Gozdog.
Nie, twoje ten.
Imię i nazwisko.
Jest. No.
A ty u siebie jaki masz nick?
Cinas.
Aha, lol.
No. Ogólnie nie ma czym montować, no bo mam wirusa na kompie <laughs> i nagrywam odcinek, nie?
Aha, kartę, no.
Z wirusa na kompie, no to jest logiczne.
No pewnie.
I muszę...
I ci jeszcze walnę. Nie wiem, co on ma na głowie, czy to jest stojące, czy to jest jak makaron.
To są fryzura. Nie, to nie jest makaron, to jest fryzura.
Ale chodzi, bo to są jak makaron. Chodzi ogólnie takie, wiesz, takie rozginające się. No i właśnie, ja myślałem, że to jakiś może kot, to jest bardziej stojące, ale spoko, fryzura.
I muszę właśnie pokupić te nowe rzeczy i zrobić reset kompa.
Ogólnie nie rozumiem twojej postaci, nie, więc...
Więc no, a teraz oglądajcie grę.
Nie wiem, co tam możesz mieć. Ja mam wszystkie podstawowe karty, no.
Jakie podstawowe karty? Co?
Ja mam każdą podstawową kartę.
A co, Snachora nie masz?
Chodzi tam... Mam chyba tylko... Na chora?
Snachora, tego mojego, co uleczył.
Ja go nie mam.
Nie masz? Masz pewnie.
Nie, bo to jest tylko do tej postaci stary.
To jest do każdej postaci.
Albo...
Dostajesz za jakiś tam level do każdej postaci.
Tak? Ale ja bym jej nie brał, bo jest taka słaba. 3, 3, 3, tak?
Ogólnie to z Hizzem już dawno temu chcieliśmy nagrywać, to znaczy nie dawno temu, przed chwilą. Tak Minecrafta i tak dalej, ale nam nie wyszło i pomyśleliśmy, że <laughs> to akurat będzie lepsze.
No ale ogółem, no co, o trzeciej w nocy, no MySG tak naprawdę nie było żadnych osób, no 50 osób.
No.
Choć 50 osób było, to nie było w ogóle można sobie, nie było w ogóle szans, żeby zagrać.
Dokładnie. Dokładnie tak. A tam w ogóle zauważyłem, że na moim kanale dużo się pozmieniało, dużo was trochę przyszło i no, dużo obejrzało i polajkowało filmy.
No właśnie widzę, bo...
Masakra, 1000 coś wyświetleń pod jednym filmem, no to dla mnie to jest no dużo. Znowu włączyła mi się jakaś tam strona przez tego wirusa, ale to nic.
A, ma problemy Cinas, no niestety.
Otóż no. No właśnie. Co tak sobie myślisz? Bo już pewnie jakieś OP karty, nie? <laughs> Chcesz mnie zjechać.
Normalne.
No, pewnie ktoś mi teraz pod komentarzem napisze, że o, jaki noob, <laughs> co on zrobił.
No ale tam, no kurde, nie jesteś dobry, no to co?
<laughs>
Co mają ci robić?
Nie jesteś dobry, no dzięki, no.
No to co, no, nie będę przecież krył, nie?
No, masz kryć.
Do niczego! <laughs>
<laughs> Śmieszne.
Serio?
<laughs> Bardzo, no tak. O ty szmato.
Leczę.
O ty. Sporyjem. Ogólnie ta gra jest śmieszna, bo te w ogóle wszystkie efekty tych dźwięków i tak dalej, one są powalające.
No to wiesz co, jak będziesz montował, to może podgłosi, będzie fajnie.
No, tylko nie mam jak montować, he? Jeden problem.
Tylko ej, będzie problem, bo jak mama wbije do pokoju, to wiesz, także ja zaraz idę, nie?
No dobra tam, kolego, no dobra.
Bo wiesz, zbieranie się pół godziny do nagrywania i czekanie, kiedy arena się rozpocznie. Oni woleli sobie pisać niż zacząć grać, nie? Dziwne.
No znamy to skądś.
Może jak będzie fajny moment, Marcin, to coś tam dasz.
No nie wiem, nie wiem. Nie, bo raczej te wszystkie filmiki pousuwałem, to jest tamtego Lola, z Lola, z Minecrafta, no bo były takie trochę <coughs> gówniane.
Tak.
<coughs> No, a więc tak, już przegrywam, już przegrywam.
No kurde. Już przegrywasz, no tak.
Rozgadałem się za mocno.
Aha, to mówisz, że jak się rozgadałeś, to już sobie idzie.
No.
Ale karty nie masz takich słabych.
No, czekam właśnie, jak mi dziesiątka dobije, no to zobaczysz moją kartę. Heh, tak naprawdę nic nie mam, hehe. <laughs> Tak. O, no dobra, już przegrałem, nie? GG Lost. Już mogę się poddać? Jak się poddaję? <laughs>
Ale <laughs> no kurde. Muszę ci coś powiedzieć, że ja mam problem, bo masz prowokację i ją trzeba zniszczyć. 4 hapsy, no i właśnie.
Lol, tu da się strzelać z armaty.
No da się, ale później musimy no tak wiesz, poklikać kilka razy, żeby ona była no.
Wiem. Ło. Ale OP. Co ty mnie tak jedziesz, kolego?
Ej, ty jak mi nie zniszczysz tej prowokacji, to zdedniesz, wiesz o tym? Tak czy siak dedniesz. Nie, nie dedniesz.
Ja wiem.
A ile, że masz jakąś prowokację, kurde. Nie wiem, co tam masz. Kurde, i tej karty się właśnie bałem, że już tu mam prowokację, widzisz? I teraz ta dziewiątka jest pusta.
Ale i tak mnie rozwalisz. <laughs> Tą dziewiątką. Dostałem dwa. Pff, no dzięki. Dostanę 9, 7 i 2, no to to już jest. No. To co, już nie kończy ze mną jeszcze?
A jak? Nie mogę czuć, bo tą dopiero postawiłem. To nie jest szarża. No, to jest szarża. I patrz, i mi rozwalić dziewiątkę, nie?
Heh.
I o tym właśnie mówiłem.
A ty mi teraz rozwalisz tą kartą, więc GG Lost.
No spokojnie, jeszcze się pobawimy.
A tak chcesz się bawić? No dobra, kolego.
<laughs> O, los, stary, no kurde, no szybki, ale nie wiem, będziesz nagrywał jeszcze tą jedną arenę, czy tylko na też?
Tak, nagrałem sobie dwie areny, to będzie taki dłuższy odcinek, a więc. No więc tam.
No, spoko. Myślę, no to tu zaraz kończę, dobra. O, ja tej karty na przykład nie mam w ogóle, nie? A ja już tu kończę się stary, nie? Papatki.
Ha, prowokacja szmato. <laughs> Nie rozwalisz mnie tak szybko. <laughs> Dobra, rozwalisz. No.
Świnia cię rozwali.
Świnią mnie chce rozwalić. No nie no. Ale nie zabijaj mnie.
Ja ci nie zabiję, ja ci dowalę!
O ty. Paru. No dobra. Przegrałem, no widać, Hiz jest lepszym youtuberem.
Jaki masz level? Ja mam 16.
Szósty.